TAURON to lider rozwiązań proklienckich w branży energetycznej. Naszym celem jest pełna digitalizacja procesów obsługowych. Uruchomiliśmy wirtualny punkt obsługi pod adresem klient.tauron.pl, dzięki czemu stworzyliśmy nową przestrzeń dla klientów, dla których wizyta w punkcie stacjonarnym jest sporym wyzwaniem. Jesteśmy pierwszą spółką w branży energetycznej, która rozpoczęła upraszczanie komunikacji. Od ponad 5 lat w korespondencji z naszymi klientami rezygnujemy z urzędniczego żargonu i staramy się pisać prosto. Choć język energetyki nie jest łatwy, to TAURON mówi po ludzku. Jesteśmy jedyną spółką w branży energetycznej, która ma spójny program działań na rzecz osób z niepełnosprawnościami, seniorów, osób chorych z wykluczeniem społecznym lub cyfrowym. Hasło przewodnie naszego programu TAURON bez barier to Energia jest dla wszystkich. Zgodnie z nim staramy się likwidować bariery i być dostępni dla wszystkich naszych klientów, bez względu na ich wiek czy stan zdrowia. Warsztaty z rzecznikami konsumentów pozwalają nam wsłuchać się w głosy klientów, których oczekiwań nie spełniliśmy, i wypracować rozwiązania dopasowane do ich potrzeb. Dzisiejsze spotkanie dało nam wiele nowych informacji i inspiracji, które w kolejnym roku będziemy wdrażać, aby wciąż podwyższać standardy obsługi klientów w Tauronie i wyznaczać trendy w obsłudze klientów w naszej branży.
Rolą rzecznika klienta w Tauronie jest dbanie o klienta. Warsztaty z rzecznikami konsumentów to wymiana wzajemnych doświadczeń i możliwość spojrzenia na nas samych oczami naszych klientów. To bardzo cenne doświadczenie. Cieszymy się, że z roku na rok rośnie zainteresowanie rzeczników naszą konferencją i spotykamy się w coraz większym gronie.